Mamy tutaj opisany taki trapez prostokątny o wierzchołkach A, B, C, D. Wiemy, że trzy boki tego trapezu zawierają się w takich trzech prostych. Nie znamy równania czwartej prostej, to musimy mieć na uwadze. I jeszcze wiemy, że wierzchołek B to punkt przecięcia, uwaga, osi x z taką prostą. To oznacza, że punkt B należy do tej prostej. I skoro punkt B należy do prostej, to punkt A też musi należeć do tej prostej. Ja sobie... Tak, te dwa punkty na pewno muszą leżeć na jednej prostej. I ja sobie to opiszę. Tu mamy prostą y to się równa 1/3 x odjąć 2. Zwróćmy uwagę, że tutaj nam podano prostą, która ma równanie prostej, która ma identyczny współczynnik kierunkowy, 1/3, tak jak ta prosta. To oznacza, że ta prosta tutaj u góry, w której mamy tą górną podstawę, jest równoległa do tej dolnej prostej. Właśnie ze względu na współczynnik kierunkowy. Tak, i to musi być prosta o takim równaniu. Ponadto powinniśmy mieć też prostą, która jest prostopadła do prostej o tym równaniu i o tym równaniu. I takie proste, taka prosta, która byłaby prostopadła, miałaby współczynnik kierunkowy równy minus 3. Bo pamiętamy, że jeżeli dwie proste mają być do siebie prostopadłe, to wówczas współczynniki kierunkowe tych prostych wymnożone z sobą dają nam wynik równy minus 1. No mówiąc tak może jeszcze dokładniej, żeby otrzymać współczynnik kierunkowy prostej prostopadłej do takiej prostej lub do takiej prostej, wystarczy ten ułamek odwrócić i zapisać liczbę jako przeciwną. I w ten sposób otrzymamy współczynnik kierunkowy nowej prostej. Ale tutaj brakować będzie nam współczynnika b chwilowo. Zauważmy, że prostej o takim równaniu nie ma w poleceniu, więc to oznacza, że prosta o tym równaniu musi się zawierać tutaj, w tym boku, w boku przechodzącym przez punkty BC. Y to się równa 2x dodać 3. Wyznaczmy więc na początek współrzędne punktu B. On jest najprostszy, ponieważ wiemy o nim najwięcej z polecenia. Jest to, przypominam, punkt przecięcia z osią x, a to będzie oznaczało, że współrzędna x-owa takiego punktu, y-owa, przepraszam, jest równa 0. Natomiast x-ową wyliczymy podstawiając do tego równania w miejsce y liczbę 0.
No to tak zróbmy. Mamy 0 równa się 1 trzecia x odjąć 2. Minus dwójkę przenoszę na lewą stronę, już mam plus dwójkę i mnożę obustronnie równanie przez 3. O, i mamy ten punkcik. Ok, tylko teraz pozostaje kwestia, czy punkt B jest na pewno w dobrym miejscu. Bo przecież kto powiedział, że przez punkt B musi przechodzić ta prosta? Tego nie mamy w zadaniu. Może równie dobrze przechodzić ta prosta. I żeby to sprawdzić, musimy podstawić do równania tej prostej, nie, tej prostej, czy tutaj pasuje punkt. Jeżeli wstawimy w miejsce x szóstkę, to otrzymamy 2 razy 6 to jest 12, dodać 3, 2 razy 6, 12, dodać 3 to 15, czyli y jest równy 15, a nie 0. No widzisz, czyli tutaj musimy sobie zmienić kolejność tych punktów. To będzie oznaczało, że punkt B będzie tam, gdzie jest kąt prosty. Tu będzie punkt A, czyli tak polecimy A, B, tu zmienimy kolejność na C, D. Ok, czyli punkty A i D będą na pewno należały do tej prostej, która jest tak na ukos. Ja tutaj celowo nie rysuję układów współrzędnych z tego względu, że no, na maturze możecie dostać takie zadanie, w którym ciężko będzie ogólnie te proste zaznaczyć w układzie współrzędnych, bo będą skomplikowane na przykład równania tych prostych. Więc musimy w międzyczasie sprawdzać, czy to, co już otrzymujemy, rozwiązania, które otrzymujemy, czy one są prawdopodobne. I tutaj rzeczywiście tak jest. Tu jest kąt prosty. No dobra, to teraz jeżeli wiemy, że punkt o współrzędnych 6, 0 należy na pewno do tej prostej, tak, bo on jest na przecięciu dwóch prostych prostopadłych, no to możemy już na tej podstawie wyznaczyć równanie tej prostej. Tutaj w tym celu podstawmy w miejsce y0, w miejsce x szóstkę i w ten sposób policzymy b. Minus 3 razy 6 to jest minus 18, przenoszę na lewą stronę, mam plus 18, czyli plus 18 to się równa b. A zatem równanie tej prostej to jest minus 3x dodać 18. Ja to tak po prostu poprawię, żeby mieć jak najwięcej miejsca na rozwiązanie całego zadania. Teraz, żeby wyznaczyć kolejne współrzędne kolejnych punktów, na przykład punktu A, to musimy rozwiązać taki układ równań.
Żeby znaleźć punkt przecięcia prostych, o, to taki układzik musimy rozwiązać, bo widzimy, że punkt A to jest punkt przecięcia tej prostej i tej prostej. No to zróbmy to tak. Podstawimy do pierwszego równania w miejsce y to wyrażenie. Otrzymamy 1 trzecia x odjąć 2 to się równa 2x dodać 3. I teraz tak, 1 trzecią x przeniosę na prawą stronę, to otrzymałbym 1 i 2 trzecie. Zapiszę 1 i 2 trzecie x minus dwójkę, jakbyśmy tutaj przenieśli. A może zróbmy to inaczej. Odejmijmy od pierwszego równania drugie równanie. Wtedy zauważ, y zredukują się do zera. 2x odjąć 1 trzecia x to jest 1 i 2 trzecie x. Tak, tu mamy 0. Natomiast 3 odjąć minus 2 to jest 5. To jest plus 5. Dobra. I teraz może tą plus piątkę przeniesiemy na lewą stronę. 1 całą i 2 trzecie x. Zrobię odstęp, bo nie będzie miejsca. 1 całą 2 trzecie x zamienimy na 5 trzecich x. Jeżeli podzielę to równanie obustronnie przez 5, to piątki się skrócą, zostanie minus 1 równa się 1 trzecia x. No i teraz jeszcze wystarczy pomnożyć to równanie przez 3 i mamy rozwiązanie. X równa się minus 3. Czyli współrzędna x-owa punktu A jest równa minus 3, natomiast y-owa, zobaczmy, musimy to teraz podstawić, tą minus trójkę do któregoś z równań, o na przykład tutaj. 2 razy minus 3 to jest minus 6, dodać 3 to jest też minus 3. O. Ok, dwa punkty już mamy. Teraz znajdźmy współrzędne punktu D. Ten punkt otrzymamy z przecięcia tej prostej z tą prostą, więc układamy nowy układ równań. No, rozwiązanie będzie takie jak w pierwszym układzie równań. Odejmiemy je od siebie. Wtedy y zredukują się do zera. Tutaj otrzymamy, wiemy już, o, z tego odejmowania otrzymamy 5 trzecich, a z tego odejmowania, to jakbyśmy mieli tą trójkę zamienioną na 9 trzecich i od tego odejmiemy 4 trzecie, no to też otrzymamy 5 trzecich. 5 trzecich przeniosę na lewą stronę. Podzielę obustronnie równanie przez 5 trzecich i otrzymam x równy minus 1.
Tu jest minus 1. I teraz jak podstawię minus 1 do tego wzoru lub do tego wzoru, no to otrzymam y. A może tu podstawię, łatwiej się będzie liczyło, tak myślę. 2 razy minus 1 to jest minus 2, dodać 3 plus 1. No i zostaje jeszcze do wyznaczenia zostają do wyznaczenia współrzędne punktu C, czyli musimy taki układ równań stworzyć z tych dwóch prostych. Y to się równa 1 trzecia x dodać 4 trzecie, a drugie równanie z postaci y to się równa minus 3x dodać 18. Odejmujemy układy, odejmujemy równania. Otrzymujemy 0 to się równa 1 trzecia odjąć 3 to jest plus 3 i 1 trzecia z x-em. 4 trzecie odjąć 18, tak? Czyli od 1 1 trzeciej muszę odjąć 18. Jakbym 18 zamienił na 18 razy 3, to jest 54, czyli 54 trzecie. Od 4 odejmuję 54 trzecie, więc zostaje mi minus 50 trzecich. Minus 50 trzecich przenoszę na lewą stronę, a po prawej stronie 3 i 1 trzecią zamieniam na 10 trzecich. I teraz jak podzielę obustronnie równanie przez 10, to tutaj ta dycha nam znika, tutaj zostaje piątka. Jak pomnożę obustronnie przez 3 równanie, to wtedy nam zniknie ułamek i otrzymamy, że x równa się 5. A jak x równa się 5 i tą liczbę podstawimy tutaj, do tej prostej, to mamy tak, minus 3 razy 5 to jest minus 15, dodać 18 to plus 3. Y jest plus 3, czyli tutaj mam 3, Jezu, tutaj mam 5, a y jest równy 3. I to są wszystkie punkty, które mieliśmy wyznaczyć w tym zadaniu.